Hello, widzowie? To nie on dzisiaj będzie robił salto to... <noise> Tylko moja psycha, będę grał na romańskim serwerze. Ogólnie na mojej pręce nie mógłbym zagrać, bo już tam jakiś fafluk sobie zarejestrował konto, no prękę, więc pożyczyłem od dowera z racji tego, że jest to mój uprzejmy przyjaciel, to z przyjemnością mi już swoje konto udostępnił. A Jeżeli macie jakieś śmieszne serwery, to możecie mi je polecać. Dobra, teraz się zalogujemy. Dobra, mm, ogólnie y, jest tutaj mnóstwo rzeczy i w ogóle. <grym>, no wyraz kin jest śmieszny. Są game mocy jakieś. GTA jest. Słuchajcie, dno na Chciałbym Chciałbym robić nie, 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 Ej mordo, mam lepszą okazję dla ciebie niż lodo ekipy w Biedronce ze 50 Na szybko chcę ci przedstawić stronkę gry na plus Jest to stronka, na której robicie zadania Niektóre są ultraszybkie, niektóre są trochę dłuższe I za to zdobywacie punkty A punkty wymieniacie sobie na różne nagrody Na przykład skiny w CS-ie bądź jakieś gry Wszystko jest totalnie za darmo, więc możecie tylko zyskać Polecam wam także skorzystać z mojego kodu promocyjnego ASSASSINEK Ponieważ macie dzięki niemu 100 punktów za darmo Polecam Komanda egzekutata no eksista. Dokładnie tak. E... Skype PvP, co to jest? Eee, są jakieś kurde, takie wymagające rzeczy? Klepiemy się, rozumiem. No e, dobra, pewnie zaraz. Rodrigo! Rodrigo! Rodrigo, my frendo! Rodrigo! Oj, i Rodrigo mój prawo. Minigamesy, o, to mnie bardziej interesuje. Bad Wars, Sky Wars, The bridge, Murder, Practice, PvP. Ej, pójdźmy w practice. A, czyli, czy to takie. Ha, troszeczkę, w ogóle jakie są pingi? E, nie widzę pingu e. O nie, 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 nie ziomeczku Ja sam może poczekam aż ci się refix skończy A, bo nie Więc jem ile? jazda Ale to jest jakiś kurde pro Na pro. CO? Romania ma swoje pro... proplayerową scenę? Nie no, żeby mnie zabić to nie trzeba być prosem, ale... Chłopo ewidentnie do tego dąży, żeby mnie zabić Oj. Bez refu by mi się tu lepiej grało, wiecie? Tak z refami to tak... Eee, niby tak, niby nie Numa umieste Normalnie Dobra O Przynajmniej ponabijam do stat Gaming is not a crime Dokładnie E pingu mam 66 to nie jest źle Petru a intra intro arena Mam nadzieję, że nikomu mamy nie zwyzywam mówiąc te rzeczy Ciekawe czy dostanę bana za to, że piszę po polsku nie, no nie, to ten serwer taki stylizowany bardziej pod europejskie standardy, tutaj angielski język, wiecie o co chodzi. Nie, no tak wolno będzie to żelazo tropić. A i w ogóle widzę, że jestem przeziębiony, e, tak jak już wiecie, bo oglądaliście pewnie dzisiaj streamka. W sensie dzisiaj to jest 26, bo, bo ogólnie to robiłem dzisiaj streameczka i trochę choroba dała się bez bo e, nie za dużo wykrywałem, dużo się rage'owałem i tak dalej. Po prostu Psycha robi fikowanie. nie? Ej, ale świetnie, bo oni nawet PC tów tutaj nie wstawili, jak jest to na i mapce. No to ciekawie się dzieje. Pan żółty już tak do góry idzie. Dobra, pewnie mnie nie styknie, jak tak dalej będę szedł. Trzeba jeszcze troszeczkę dokupić. Oj, panie żółty! Są drobne lagi, tylko nie wiem czy to jest przez mój internet. Soja mi pokazuje. No co ty? Myk! Myk! I myk! Andrzej, Andrzej, spotkałem Andrzeja na arenie. Ale jajca ty. Oj, oj, oj. Katar. Najgorsze co może być. <słyski> oj oj, witam pana kapitana. Oj oj. Dobra, jak Bamber, do góry się budujemy. A jak on tak gra, to dobrze, to się na niego rzucimy. Nie chce się z nim klepać na moście, bo wiadomo jak to się pewnie skończy, znając moje szczęście. No właśnie, w taki sposób się to skończy. Nie no, przez te całe lagi to jest po prostu tak niedynamiczna gierka. To nic nie idzie zrobić szybko, to trzeba. O. Myk i nagle się sklep wyłącza. Co jest? Andrzej, naprawdę to? No nie no, ten ma jeszcze sharpness'a, tak? Dobra. Też będę taki cwany. No i co teraz cwaniaczku, co? Dobra, yy, nie ma co spadać do wojda. bo i tak zniszczy mi wyro szybko. Liczymy na to, że się jakoś chłopo i będzie łatwo z nim. Nara, Nara! Wacław. O nie, goście został zabity. On ma tutaj wyro Poczekajmy sobie, na no, spokojnie. To talentat dla costrutit aplica pentru Wilder aici. I chłop sobie tak obudował łóżko, że nawet nie umie z niego wyjść z bazy. Dobra. I myk jedno. He! <laughs> jedno ja starczyło. Elo. I chłop odwala za nas dobrą całą robotę. Bo on to mu wyro zarabia Pa pa pa. Normalnie wziął mu, zniszczył wyro, kopał się. Najamnika i yellow. Ale czuję tutaj wbite widzowie Dobra, wbijamy się No i elo Na wbite Proste Idźmy na Skywarsy. Play now yy. Dobra, tu jest dużo osób i to już się startuje Vault chests Oczywiście, że na insane Time No yy, to, to time to nie wiem Health A to też nie wiem Aaaa, Muszę mieć permisję Pay to win, proste I dobra, zbrojkę, zbrojki, zbrojki daj O, pięknie, Andrzej Dobra, szybki Teleporcik O kurde, ten jak wyleciał, jak rakieta Dobra, to lecimy jak rakieta go zabić Ale on spierdupca Oj, chyba padam, co? Ta, nie chyba, tylko na pewno Elo! No nie. Dobra, pierwsza rana to baza poznawcza. Widzowie kto dotrwa do tego momentu może mi napisać coś po e, romańsku. E, możecie coś po romańsku wygooglować i mi decynać. Tak, to dobry plan jest. Dobra miksa szybkości i perełka dobra. O Jezu, jaka zła perełka. Nie no co? No tak średnio bym powiedział, tak średnio. E, tamtej ręki nie było, możecie o niej zapomnieć. Ale właśnie byłem w szoku, co to tak, tak duży speed miałem, dobra tepnijmy się chociaż jednego kila miejmy. fajnie yy. ojejku oj oj o nie są no nie no nie Ej, no prawy go zabiłem, tylko się sprałkował i w ogóle zginął. No nie. No to raczej rip ta arena, słuchajcie, bo no, za dobrych itemów to ja nie mam. Chyba, że wszyscy takowe mają. E, dobra, lecym na środek. Ej, ludzie! Tu nie ma skrzynek, tu nikogo... o co jest? O, jest ktoś. Ciekawe jak szybko zginę. No, już. Dobra, ostatnia szansa dla mnie i dla tych skyward'ów. Tu Jezu, jakie lagi! Oj, oj, oj. I my po Co jest? A, ah, w taki sposób E tu jest gościu Dobra Padaj Mordo Dobra, zginął tam trzeba gościa obstrzelać. O. Dobra, zginął. Teraz tego. A, po co? Lepiej się sprełkować. Ej, ale on mnie... On mnie tu nie widział. Ej, wygrałem! A nie! Patrzyłem się jak ten gościu z tego... Z jaką tam miał... Z jaka tam... Nie wiem, jeden z dziesięciu chyba to było. Oj... Oj, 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 Jest nade mną, czy po Chłopie, no wy nie rób siupy Dobra, trzeba go już po prostu pokonać Dobra Oj Wykopam na chwila, czy się uda? Chyba tak? Wygrałem. Ogólnie w tym momencie powinien być końc odcinka, bo mi się skończyły arenki I ogólnie nagrania było 40 minut, a ja tyle rzeczy powycinałem, że to szok Ale postanowiłem wam coś jeszcze dograć, żebyście mieli lepszy działek Tak więc porteczki, miłego dzionka i miłego oglądania Ej, ryzykujemy Oj Oj, oj Dobra, ryzykujemy. Czy na środku ktoś jest? Jest jakiś kurty ziomuś. Nie, no nie wierzę. Dobra, to wszystko wida choroby. To raz, a dwa rzeczy nie rozkrzałem. O, już chłopo, tutaj. O nie, on ma podpałkę. Wiecie co? Oj, oj ej, problem! Problemy Najmana! Uciekamy, bijemy tutaj chłopa. No ile UHP hp zostało? E, ostatnia próba Skywarsów. Uratował się? Nie, nie uratował się chyba. O nie, o nie, on jest cały diamentowy Dobra to są tego zombiaczki Nie no mm. A teraz kupienie wlatuje widzowe, słuchajcie. Ej, teoretycznie, powiem wam, że jeszcze nie spotkałem żadnego cheatera. To ciekawe. Czyżby Romania nie miała cheaterów? Albo może mają dobre anti-cheat? Ej, to jest najbardziej irytująca rzecz, że się sklep zamyka na Bedwarsach, jak się chce coś szybko kupić. Łee, uciekamy. Ej, co je... Ej, jakie tu są lagi. Dobra, ładnie poszło, albo wiem, trzeba powoli klikać, temu się sklep nie zamyka, bo ja klikam szybko, wiecie o co chodzi. Dobra, o szarte sama. O nie, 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 Panie żółty. Oj, oj. Ty dziadu, ty śmierdzący. Zaraz dostanę balon normalnie za Nie ma jeszcze, Oj. Hm. Jeszcze raz. Aha! A bo to jest biały! Oj, jajku. się, no że nie ma TNT, proszę. O. Nie no, tu się bloki bugują. Ta, ma. Oj. O oh, kurde. Halo, Wariacze? Jezu, prawie picie ze życie. Ej, nie wiem czy on mnie obraża, czy nie. <grafię> Jak ktoś wie, to niech da znać, czy chłopo mnie obraził, czy nie. O nie, czanki, czanki się bugują. Kurde, serio. Akurat teraz... A, zleciał! Zleciał na ostatniej prostej! Nie, nie wierzę w gościa. On jeszcze nie wie, co się święci. Ale biały przegrał życie, nie? Po prostu mu współczuję. On pewnie zasięg MM miał i wziął i spadł na ostatni tym. Ale jest ten! Duży zasięg Blightnessa. Kurczę. Na radaruś? No i wygraliśmy. Dobra, tak więc ja wam bardzo serdecznie kogoś za oglądanie tego materiału. Żeby wam się spodobał, to zostawcie opaczką w górę, subskrybujcie kanał. To było na tyle. Narka.